Czy kiedykolwiek pracowałaś z potęgą i z magią jajeczka Yoni? Jak pierwsze o tym usłyszałam, to myślałam, że moja kapłanka z linii Majów oszalała. Ale jak zaczęłam wchodzić bardziej w ten temat, zaczęłam czytać, że boginie, kapłanki tak naprawdę ze starożytnych czasów z całego świata stosowały jajeczka Yoni z różnych powodów fizycznych, duchowych, emocjonalnych, to zaczęłam być zaciekawiona, że jeżeli to faktycznie zadziała, to ja jestem tutaj w stanie zaprosić wielkie przemiany w swoje życie w bardzo łatwy i dostępny mi sposób. Czy jest to naprawdę takie łatwe, że jedynie co muszę zrobić, to zakładać sobie jajeczko Yoni dopochwowo przed spaniem i z tym spać? I zaczęłam się uczyć. I wiadomo, jestem też naukowcem, więc musiałam się z naukowej strony nauczyć, o co faktycznie chodzi w tych jajeczkach. Dlaczego tak dużo kobiet to stosuje? Dlaczego jest to starożytna wiedza, która przez tysiące lat istnieje właśnie w świecie kobiecości, w wyzwalaniu kobiecości, w zadziałaniu w kierunku swojego, swojej przyjemności, swojej sensualności, zmysłowości, swojej seksualności? Co te jajeczka dają? I zaczęłam pogłębiać się w temat. Więc wielu z nas wierzy w to, że wszystko w naturze ma swoją częstotliwość, swoją wibrację. I wierzymy w to, że kamienie półszlachetne mają różne wibracje zgodnie ze swoim kolorem. I jeżeli my mamy bliski kontakt z tymi kamieniami, to ich wibracja jakoś pozytywnie wpływa na nas. I nawet jeżeli nie wierzymy w samą wibrację, no to wierzymy, że różne przedmioty mają jakąś potęgę, mają jakiś symbolizm, są dla nas ważne. Nawet nie musimy być duchowo otwarci na to, żeby w to wierzyć. Ktokolwiek miał ślub i nosi teraz obrączkę, wierzy w to, że symbol ma jakieś znaczenie. Ktoś, kto nosi krzyżyk na szyi, wierzy, że symbol ma jakieś znaczenie. Ja akurat wierzę w to, że kamień turmalin może mnie ochronić, zaabsorbować wokół mnie negatywną energię. Wierzę, że kamienie białe lub przeźroczyste wzmacniają energię, moją własną energię, częstotliwość wewnętrzną. Więc, więc tak, postanowiłam, że wierzę w to, że różne kryształy półszlachetne mają różne wibracje i ja mogę tą wibracją mieć wpływ na swoją wewnętrzną.
Więc ma to wtedy dla mnie sens, że jeżeli ja dopochwowo zakładam jajeczko z kryształu półszlachetnego o danej wibracji i on siedzi przy mojej szyjce macicy, więc dosłownie przy wejściu w moje wnętrze, przy wejściu dosłownie na progu mojej kobiecości, mojej całej istoty tworzenia, kreowania, marzenia, kochania, bycia, no to jeżeli ja wierzę, że ten kamień ma pozytywną energię, pozytywny wpływ, no to ma to dla mnie sens, że praca z jajeczkami Yoni też by miała jakiś wpływ, jakieś przemiany na moje energetyczne działanie, co wtedy przemienia moje działanie na świecie. Z wielką ilością sceptycyzmu postanowiłam, że sama przeprocesuję, przejdę taką serię czterech miesięcy pracy z jajeczkiem Yoni i zobaczymy, czy ja w to uwierzę, czy ja coś tutaj poczuję. I działając właśnie z tą swoją kapłanków, kapłanką Majów, żeśmy omówiły cały ten proces, jak ona się go nauczyła właśnie z starożytnej medycyny, z starożytnej kobiecości. I ja ten program przekształciłam na bardzo specyficzne działanie z cieniem, ze swoim wnętrzem, by zastosować tą energię plus nasze działanie psychiczne, psychologiczne, emocjonalne, żeby tutaj odczuć przemiany. I przeszłam ten cały program sama. Program pracy z jajeczkami Yoni ze mną, tak jak ja go zbudowałam, ma cztery fazy i pracujemy z jajeczkami Yoni podczas różnych faz księżyca, co jest częścią właśnie nauczonej teraz przez tę kapłankę starożytnych Majów. Jest to bardzo ważna część. Każdy by chciał nakupować sobie różne kamienie manifestacji obfitości, jak ametyst czy jak kamień jade i udawać, że no to ja się obłożę kamieniami manifestacji i nagle będę miała dużo obfitości, dużo miłości, dużo przyjemności i będę najbardziej seksowną bogini na cały kraj. Niestety tak to nie działa. Musimy najpierw zadziałać z tym, co faktycznie jest w tobie, przepracować to wszystko, oczyścić to wszystko, oczyścić te cienie, stworzyć taką bazę, taki fundament, żebyś faktycznie mogła wprosić tymi kamieniami manifestacji to, czego pragniesz w swoje życie. Bo teraz, gdyby wszechświat ci się odwdzięczył i faktycznie dał ci to, czego myślisz, że pragniesz, To jeżeli nie masz tej bazy, tego fundamentu, to to wszystko w środku, w twoim centrum jest dziurawe i to wszystko przyjdzie szybko i wyleci szybko. I być może już to czujesz w swoim życiu, że relacje przychodzą szybko, odchodzą szybko, pieniądze przychodzą, odchodzą. Jeżeli mamy to dziurawe centrum, to nic nam się nie przyklei, nic nie będziemy w stanie sobie zatrzymać. Ale program z jajeczkami Yoni trwa cztery miesiące, cztery pełne fazy księżyca. Zaczynamy od kryształu albo przeźroczystego, albo białego kwarcu. I w pierwszej fazie pracy z jajeczkiem Yoni zapraszamy większą ilość intuicji i zrozumienia w swoje życie. Stosujemy jajeczka dopochwowo co wieczoru przed spaniem i działamy z magią i z potęgą właśnie snu, że to, co się tobie śni, to ma być miejsce, przestrzeń w twojej głowie na zrozumienie, głębsze zrozumienie siebie, zrozumienie świata, zrozumienie swojego powołania do działania w życiu. Więc zaczynamy przez pierwsze dwadzieścia osiem dni z jajeczkiem białego albo przeźroczystego kwarcu na wzmocnienie naszej intuicji, naszego zrozumienia, klarowności naszych snów i naszego marzenia, czego my pragniemy, czego my chcemy, a z czym się zmagamy. Drugie jajeczko, jakie stosujemy w mojej serii czterech miesięcy, to różowy kwarc. To jest kamień miłości dla samej siebie. Jest to samoakceptacja, jest to pewność w sobie. Wszechświat nie może obdarować cię całą obfitością wszystkiego tego, czego pragniesz, jeżeli ty nie czujesz, że ty zasługujesz na to, że ty będziesz wiedziała, co z tym zrobić, jak to dostaniesz. I dwadzieścia osiem dni działamy właśnie z energią kochania samej siebie, właśnie przez różowy kwarc. Później, przez dwadzieścia osiem dni wchodzimy w obsydian. Obsydian to jest kamień cieni. W tym procesie mogą bardzo różne rzeczy się dziać. W ogóle jak ja zaczęłam spać ze swoim jajeczkiem obsydian w pochwie, to moje sny się zmieniły radykalnie. Ogólnie widziałam, że moje sny się bardzo zmieniły w całym tym procesie, więc już jak spałam z tymi jajeczkami, to sny moje robiły się bardzo wyraźne, wiadomości ze snów były bardzo konkretne. Ja w ogóle z energią snów działam od półtorej roku, więc trochę już ta energia takich subtelnych zmian w y, falach mózgowych, to jest mi temat znajomy. Ale jak zaczęłam działać z kamieniem obsydian, to moje sny poszły w mega cienie. Tutaj wychodziły wszystkie moje cienie w, po traumie porodowej. Z tym jajeczkiem wychodziły wszystkie moje cienie związane z y, nadużyciem seksualnym z dzieciństwa. Tutaj w ogóle bardzo dużo wychodziło pracy nad własną seksualnością, nad własną otwartością na ludzi, na różne połączenia. Tutaj bardzo dużo wychodziło wiadomości na temat tego, czego nie chcę. To było właśnie z tym jajeczkiem. To było dla mnie potężne. dwadzieścia osiem dni. A później na zakończenie przez dwadzieścia osiem dni działamy z kamyczkiem energii manifestacji, obfitości, więc najczęściej ametyst albo jade. Dopiero jak wyczyścimy wszystkie niepewności, jeżeli chodzi o intuicję, klarowność zrozumienia myśli, snów, właśnie pierwszym jajeczkiem kwarcem, dopiero po zbudowaniu bazy, fundamentu miłości dla samej siebie, otwartości dla samej siebie, pewności w samej sobie właśnie przez kwarc różowy, dopiero po oczyszczeniu całego procesu pracy z cieniem, co podczas pracy z obsydianem, gdzie on mi tutaj poleciał? Tutaj na ciele mogą być przemiany, tutaj możecie wysypać, tutaj możesz mieć trądzik, tutaj możesz mieć różne plamy na ciele, w ogóle ten kamień. Dlatego jest bardzo ważne, żeby nie podchodzić do takiej praktyki samej. Ważne jest mieć kogoś, kto Cię wesprze, kto może z Tobą omawiać różne procesy, które się dzieją w Twoim ciele. To jest bardzo, bardzo intensywny proces i przy obsydianie jak najbardziej można widzieć fizyczną zmianę. Pamiętaj, częstotliwość kamienia wkładasz na sam brzeg wyjścia do swojej macicy. Ta częstotliwość wibruje tak, żeby przemienić wibracje wewnętrznie w Twoim ciele. No oczywiście, że mogą być przemiany w ciele, ale wszystkie dobre, wszystkie na oczyszczanie, wszystkie na wzbudzanie i, i przejście w następne etapy działania. I dopiero jak mamy te pierwsze trzy fundamenty zbudowane, to możemy wtedy zacząć pracować z energią manifestacji i obfitości. Już żeśmy przez te pierwsze trzy miesiące przepracowały tyle w sobie, że jesteśmy gotowe zadziałać właśnie z tym ostatnim jajeczkiem. Mam tutaj dwa różne rozmiary jajeczek, właśnie żeby pokazać, że rozmiar kamienia nie ma nic związane z tym, jak ten kamień zadziała. W zależności od tego, z czym Ty się czujesz wygodnie, ja zazwyczaj używam takie troszkę większe, średnie kamienie. One wszystkie są troszkę inne od siebie, ale też można wykupić małe jajeczka, które tutaj na przykład, jeżeli pokażę swój największy i swój najmniejszy, no to jest taka różnica. Niektóre jajeczka mają w sobie dziurkę zrobioną i to jest po to, żeby tam sobie założyć sznurek, jeżeli czujesz się niewygodnie z wyciągnięciem jajeczka samej z pochwy. Można użyć, nie wiem jak się nazywa po polsku, ale ten taki Ten taki sznurek do zębów, to co się zębami czyści, po angielsku dental floss, e, nici do zębów chyba. Jeżeli kupisz taka, która je, ma wosk dookoła siebie, e, idealnie bez smaku miętowego, to y, można taki, taką nić z woskiem właśnie przełożyć przez tą dziurkę i sobie założyć jajeczko tak, że możesz po, z tym sznurkiem łatwo wyciągnąć. Y, jednak wnętrze nasze nie jest to jakaś jaskinia bez końca i y, uważam, że jeżeli próbujesz wzbudzić swoją pracę z przestrzenią Yoni, to zapoznać się z tą przestrzenią i sama wydalać z siebie te jajeczka, no to jest też część tego procesu. I w tym programie czteromiesięcznym pracy z jajeczkami Yoni to nie jest tylko spanie co wieczór z jajeczkiem, ale jest to codzienna refleksja, codzienne, codzienne pytanie, które będziesz przepracowywała w swoim pamiętniku, notatniku, właśnie na, na jakiś temat, który przepracowujemy w tym procesie, więc albo na jakieś tematy intuicji, takiej wiedzy głębokiej, ta, ta, ta nasza potężna kobieca wewnętrzna wiedza, albo w tematach miłości dla samej siebie, albo, i to jest mój ulubiony miesiąc, pracy z cieniem, takie mega głębokie refleksje na temat tego, co nam służy, co nie, ale z takiej naj, najdalszej głębi naszej psychiki, wszystko to, co żeśmy zignorowały przez wszystkie lata życia. No i później właśnie energia obfitości, energia, jak możesz przekształcić to, czego pragniesz, na zarobek, na pieniądze, na działanie. Dlatego, że jak już nauczysz się, jak otworzysz ten poziom działania, to dosłownie mrugniesz oczami i to, co pragniesz, istnieje. Tak jak sześć miesięcy temu nie było powrotu do łona, a w ciągu trzech miesięcy wylądowałam w Polsce i już uczyłam trzydzieści kursantek i miałam dwadzieścia sesji jeden na jeden terapii. To jest, to jest właśnie energia manifestacji. Więc jeżeli ciekawi Cię praca z jajeczkami Yoni, co jak może Cię to nie ciekawić? Jest to naprawdę tak łatwe, tak dostępne. Jest to tak cudowna praktyka. Zapraszam Cię na program Szepty z Yoni. Zaczynamy na przesilenie wiosenne w marcu. Pierwsze nasze spotkanie będzie na Zoomie dwudziestego marca i będziemy się uczyły właśnie o tej praktyce, jak będziemy stosowały, jak to będzie wyglądało. A później na następny dzień będzie nów dwudziestego pierwszego marca i zawsze musimy zacząć z jajeczkiem Yoni wtedy, kiedy księżyc się oświetla, a nie ciemnieje. Więc zaczniemy na nów albo dzień później.
I co dwa tygodnie będziemy się jako grupa spotykały, więc pracujemy ze sobą przez cztery miesiące. To będzie osiem spotkań, to jest prawie dwadzieścia godzin wspólnego czasu rozwoju, przepracowywania, refleksji. Jest to potężny program. Stworzyłam go, żeby ta autoterapia, żeby ta autorefleksja, żeby to działanie było dla Ciebie dostępne, żebyś rozumiała, jak z tym zadziałać, zapraktykować. Jak zaczniesz odczuwać różnice w swoim ciele, to później zaczniemy rozmawiać na temat wdrażania, właśnie je tutaj mam, różdżki z, właśnie z kryształów półszlachetnych, różdżki do świadomego samodotyku, do masturbacji, medytacji. Bardzo następny ważny narzędź w pobudzeniu kobiecości dziewczyny. Jak zaczniecie działać z tymi kamieniami, jak zaczniecie działać z tą intencją, to zobaczycie, że wasza przyjemność wyskoczy za kosmos. Jest to niesamowite, jak to wpływa. Pamiętając, że, że przedstawiam Ci to jako osoba, której seksualność była totalnie zablokowana, totalnie zamknięta. Ja po przejściu swojej traumy seksualnej z dzieciństwa plus traumę poporodową, ja nie mogłam się odnaleźć w swojej fizyczności, w swojej cielesności, w swojej przyjemności. I właśnie te narzędzia, to świadome działanie poprzez wsparcie swojej kapłanki, to mi wszystko przemieniło i ja chcę się tym z Tobą podzielić. Więc jeżeli jesteś zainteresowana, zapraszam Cię na program. Zapisy są już otwarte online. Link jest tutaj poniżej. Działamy dwudziestego marca pierwszy raz. To będzie pierwsze spotkanie online jeszcze podczas mojej obecności w Polsce, więc będę w tej samej strefie czasowej, co Wy. Fajnie. I co dwa tygodnie pod energią pełni i na nów spotykamy się online, procesować właśnie te wszystkie pytania, odczucia, procesy związane z tą praktyką jajeczkami. Zapraszam Cię, bogini, na szepty z Joni, na moc i magię, potęgę właśnie cudownych jajeczek Joni z cudowną Twoją Joni, na współpracę, która przemieni całe Ci życie. Zapraszam na program i do zobaczenia.